Zanim zaczniemy, stara jest sprawa. Jeżeli używasz w domu klimatyzatora, najlepiej jakiegoś takiego małego, przenośnego, albo generalnie masz jakiś fajny patent na ochłodzenie mieszkania, który może mi pomóc, to koniecznie daj znać w komentarzach, poleć mi jakieś swoje triki, bo wczoraj były trzydzieści cztery stopnie i myślałam, że tu umrę. Na pewno zauważyłaś, że mamy nowy kadr, a to dlatego, że reszta mojego mieszkania jest trochę w chaosie, a trochę po prostu nie chcę Wam jej jeszcze za bardzo pokazywać, bo miałam remont. Pierwszy poważny remont, który zrobiłam prawie całkiem sama. Yy, mówię, że całkiem sama, no dlatego, że nie było Staszka, który zazwyczaj jest drugą osobą w tym mieszkaniu, ale zatrudniłam moją przyjaciółkę na dwa dni, żeby pomogła mi złożyć meble, ale generalnie cała reszta to tylko ja, ja sama. I jaram się mega. Zrobię Wam w następnym może filmie taki mały apartment tour, żeby Wam pokazać, co się zmieniło, bo w tym momencie jest pinterestowo, ale wersja studencka, więc myślę, że niektórym może się przydać, szczególnie jeżeli właśnie zmieniacie mieszkanie, albo wyprowadzacie się na studia, albo cokolwiek. Tak, mam teraz ładne mieszkanie i się jaram. Moja przyjaciółka wyjechała wczoraj i dałam sobie wieczór, żeby tak odsapnąć trochę po tym składaniu mebli, a dzisiaj już na spokojnie wracam do mojego trybu życia samca Sigma, yy, super samotnika niepotrzebującego stada, <laughs> czyli po prostu do mojego trybu życia, yy, kiedy nie ma Staszka, yy, jaki będę prowadziła jeszcze przez prawie cztery tygodnie. Masakra. Zrobię Wam szybki outfit dnia, bo wiem, że zawsze Was to ciekawi. Moje spodnie są z Asosa i to są spodnie z taką bardzo szeroką, bardzo długą nogawką. Oprócz tego mam taki top, ale troszeczkę kamizelkę z takiego dzianinowego materiału. Ona jest kupiona na Vinted, ale generalnie pochodzi z Zary i to jest super, bo szczerze mówiąc nie rzuciła mi się w oczy na stronie, a ona jest chyba z jednej z nowszych kolekcji. A na Vinted wyczaiłam takie cudo i wydaje mi się, że wygląda całkiem ładnie. Ta kurtka to jest moja najnowsza lumpeksowa miłość. Wydaje mi się, że pasuje do wszystkich takich moich bardziej neutralnych stylówek w kolorach ziemi i tak dalej. I nadaje im takiego, wiecie, takiego vintage stylu, takiego smaczku. Uwielbiam ją. No i moja klasyczna torba z Reserved. Tak się prezentuje mój gotowy outfit. Jej! No i najważniejsza rzecz przed wyjściem, ja oczywiście mam zawsze ze sobą słuchawki i jako introwertyk i osoba z bardzo dużym poziomem social anxiety nie wychodzę z domu bez słuchawek i w tym momencie e, cieszę się moim najnowszym odkryciem, czyli podcastem, który nazywa się Moments. I ja mam coś takiego z głosami, że niektóre głosy po prostu do mnie nie przemawiają i jeżeli ktoś ma dziwny głos, taki głos, który po prostu w mojej głowie gdzieś tam mi się nie zgrywa, to nawet jakby mówił z sensem i mówił bardzo interesujące rzeczy, to ja czasami po prostu nie mogę tego słuchać. A ta dziewczyna ma tak miły głos, że mm, rozpływam się.
Dobra, słuchajcie, robimy haul z Jyska, bo poszłam teoretycznie tylko po wieszaki, ale coś tam sobie jeszcze kupiłam, bo ja zawsze muszę coś kupić, szczególnie teraz, kiedy mamy taki właśnie mood remontowy i po prostu mam wrażenie, że mam milion pomysłów na minutę na dekorowanie tego i tak dalej. To po pierwsze mam wieszaki. Nie są to do końca te, które chciałam kupić i też myślałam, że kupię je w wersji czarnej, ale czarnych nie było, znaczy był tylko jeden jakby taki set wieszaków, a ja potrzebowałam dwóch. Więc to są wieszaki, na które postawiłam. Tak jak mówię, nie jest to idealny wybór, reszta wieszaków w mojej szafie to są wieszaki drewniano-metalowe, ale takie drewniane wieszaki nie dość, że są droższe, to jeszcze są cięższe i tak dalej, więc uznałam, że po studencku zrobimy coś takiego. Oprócz tego, z takich rzeczy organizacyjnych mam takie składane koszyczki pastelowe. One były bardzo modne w pewnym momencie, chyba zeszłego lata, i ja dopiero teraz się na nie skusiłam, bo mam na nie zastosowanie. To jest coś, nad czym pracuję od dłuższego czasu, czyli nie kupowanie rzeczy, dla których nie widzę dokładnego zastosowania. I to działa w mojej garderobie, przy kupowaniu ciuchów, ale działa też właśnie przy tym remoncie. To znaczy ja nie kupuję na przykład segregatorów, pudełek, szkatułek, wazonów, jeżeli nie widzę dla nich dokładnego miejsca, w których w domu je wykorzystam. I to są rzeczy, dla których widzę dokładne miejsce i pokażę Wam je za chwilę. No i teraz już taka totalna drobnica, czyli kupiłam haczyki. Haczyki się zawsze przydają, a te konkretnie są do wewnętrznych drzwi naszej szafy w przedpokoju, żeby mogły sobie na nich zawisnąć na przykład łyżka do butów i tak dalej. No i ja nie mogę wyjść ze sklepu bez jakiegoś ładnego, małego naczynia i to jest przepiękna ceramiczna miseczka, która jest w idealnym rozmiarze, jeżeli chodzi o jakieś takie owsianki, jogurty z owocami i tak dalej, bo ja lubię, kiedy moje jedzenie wygląda objętościowo, to znaczy wolę jeść w mniejszym talerzyku, żeby moje jedzenie było taką górką na tym talerzyku, niż jeść w dużej misce, żeby to jedzenie wyglądało, jakby było tylko połową porcji. To mnie tak też, powiedziałabym, że optycznie nasyca i to jest taki patent, który bardzo polecam, jeżeli trudno jest Was zapchać, macie takie uczucie, że nie najadacie się, nieważne ile jecie, to taka optyczna iluzja może na Was zadziałać, żeby po prostu jeść na mniejszych talerzach. Bardzo polecam. Miałam dzisiaj taki dość wymagający pod względem mentalnym dzień, więc uznałam, że zrobię sobie taką małą randkę sama ze sobą i kupiłam sobie kwiatki. Więc teraz postaramy się je w jakiś sposób obrobić. Najlepiej by było bez rozwiązywania ich, bo tak mi będzie po prostu łatwiej. E, powiem Wam, że byłam dzisiaj na terapii i to była jedna z moich trudniejszych sesji, ponieważ bardzo się pokłóciłam z moją terapeutką. To znaczy nie do końca tak, wiecie, że świadomie się z nią pokłóciłam, ale byłam na nią bardzo zła i jakby ona próbowała mi to w jakiś sposób racjonalizować, mówiła, że to jest normalne, że to jest normalna reakcja, ale ja oczywiście wiem swoje, więc po prostu byłam wkurzona i byłam obrażona na cały świat. Powiem Wam, że mi jest strasznie ciężko dopuścić do siebie taki brak kontroli. I to jest coś, czego doświadczam na terapii, bo moja terapeutka pracuje w takim systemie, że ona w sumie bardzo mało mówi. Jeżeli jest cisza, to ja mam wypełnić tę ciszę i ta cisza jest dla mnie taką przestrzenią, żebym ja może powiedziała coś, o czym myślałam, może powiedziała coś, co mi leży na sercu, może po prostu znalazła jakiś taki w tej ciszy, nie wiem, taki dyskomfort, który mnie popchnie do odkrycia czegoś o sobie, nie wiem. Ale generalnie chodzi o to, że dużo pracujemy z tą ciszą, a ja ciszy nienawidzę i się czuję z nią bardzo niekomfortowo. Więc moja terapeutka mnie bardzo denerwuje i po prostu czasami mam ochotę ją tak wziąć i powiedzieć: kobieto, powiedz mi, co mam robić, bo ja naprawdę nie wiem, jak tak siedzimy w tej ciszy, to ja się po prostu zaraz popłaczę, uspokój się. Ale no jakby wiem, że to jest część jakiegoś procesu, ale strasznie mnie to denerwuje czasami. Dzisiaj rozmawiałyśmy o tym właśnie, dlaczego ja tej ciszy nie lubię, dlaczego ja się czuję zobowiązana, żeby tę ciszę w jakiś sposób wypełnić, żeby najlepiej powiedzieć coś mądrego, albo coś zabawnego, albo coś, co będzie dla niej przydatne, co jej ułatwi pracę ze mną jako pacjentem. To jest w ogóle strasznie głupie, ja mam tendencję do ułatwiania wszystkim życia oprócz samej sobie. No i to jest właśnie ta moja tendencja do kontrolowania mojego otoczenia, do tego, że ja muszę zawsze być tą osobą na wyższej pozycji, to znaczy ja muszę zawsze wiedzieć, co powiedzieć, że mnie nie obchodzi, czy druga osoba wie, co powiedzieć, czy dru- dla drugiej osoby ta cisza jest niezręczna i tak dalej. Ja sama w swojej głowie się już po prostu nakręcam, bo dla mnie ta cisza jest niezręczna, bo ja się stresuję, bo ja nie mam świetnego żartu na tę okazję i tak dalej. I to jest taka rzecz, która mnie trochę boli, to jest taka rzecz, która mnie w sobie no troszeczkę smuci, bo w momencie, w którym ja jestem twórcą internetowym, robię jakieś tam rzeczy do internetu, to moje filmy opierają się na gadaniu, a okazuje się, że to moje gadanie jest <laughs> też po części takim moim trochę mechanizmem obronnym, ale z drugiej strony no nie będę nagrywać dla Was filmów w ciszy, więc to jest, to jest coś, co muszę sobie poukładać w głowie i pomyślałam, że jak Wam o tym opowiem, to może to będzie taki wstęp do tego, że jak wyłączę kamerę, to sobie, nie wiem, napiszę o tym może stronę w moim dzienniku i jakoś tak to głębiej zanalizuję, ale tak, to <laughs> chciałam powiedzieć. E, mam w ogóle taki piękny wazon z H and M-u, do niego idą moje kwiaty i słuchajcie, czuję się jak taki ogarnięty dorosły człowiek. Okej, skoro już zaliczyliśmy tę bardziej relaksującą część dnia, to pora na trochę stresu. Mój jadłospis jest do kupienia od teraz. Link zostawiam Wam w opisie, ale zanim go klikniecie, to kilka słów ode mnie. Ja już o tym wspominałam w poprzednim filmie, ale to jest taka wersja demo i tak to traktujcie. To znaczy ten jadłospis jest spoko, ma bardzo fajne posiłki, oczywiście wszystko jest zbilansowane, jeżeli chodzi o makroskładniki, jeżeli chodzi o kalorie i tak dalej, ale na przykład oprawa graficzna wiem, że mogłaby być dużo lepsza i na pewno się poprawię.
Mm, ta forma jakby rozpisania tych przepisów też mogłaby być inna. Po prostu jest dużo takich małych rzeczy, które składają się na tą całość, co sprawia, że nie jest ona idealna. No i co mam na myśli, mówiąc, że to jest wersja demo? Po pierwsze to, że sprzedaję go w bardzo niskiej cenie, bo dietetyczki, nawet studentki dietetyki, tak jak ja, które gdzieś tam obserwuję w internecie, sprzedają takie cuda za osiemdziesiąt, sto złotych, czasami nawet więcej. A ja uznałam, że zrobimy to za piętnaście ziko. Po pierwsze dlatego, że wtedy każdy będzie mógł sobie na tego e-booka pozwolić, a po drugie dlatego, że jeżeli Wam się nie spodoba, jeżeli na przykład uznacie, że ta grafika jest tak beznadziejna, że nie możecie nawet tego rozczytać, to nie będziecie mieli tego uczucia pieniędzy wywalonych w błoto. Więc robimy to mega po taniości i w zamian liczę tylko i wyłącznie na Wasze opinie i uwagi, bo ta wersja demo działa w dwie strony. Po pierwsze ja walczę z moim perfekcjonizmem, dając produkt, który może nie jest w stu procentach dopieszczony, dopracowany przez milion lat, ale z drugiej strony liczę też właśnie na Wasze uwagi, na Waszą krytykę, żeby mój następny produkt był już w stu procentach zajebisty i totalnie dopasowany do Was. Of course proszę o krytykę, więc jestem gotowa, że ją dostanę, ale niech to będzie konstruktywna krytyka. Dajcie mi znać, co poprawić, co uwzględnić w następnym e-booku, co w ogóle totalnie wywalić, ale niech ta krytyka będzie miła i kulturalna, bo nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli jesteście mili i kulturalni i wyrażacie swoją krytykę w uprzejmy sposób, to jest dużo większa szansa, że osoba, którą krytykujecie, faktycznie przyjmie te uwagi do siebie i zacznie coś z tym robić. Tak. Dawka wiedzy psychologicznej na dziś. Ja jestem po prostu wysoko wrażliwa, więc miejcie to na uwadze. Z takich bardziej cool, a mniej stresujących newsów to razem z tym e-bookiem powstaje hashtag, którego możecie używać do tagowania swoich posiłków, które stworzycie właśnie z wykorzystaniem e-booka. Nie tylko posiłków, ale generalnie takiego całego około żywieniowego, około jadłospisowego kontentu, szczególnie na Instagramie, ale też na TikToku. I wśród użytkowników tego hashtagu zrobimy sobie rozdanie albo kilka, więc tak, warto to robić, warto brać udział. Jezu, jak ja się stresuję. Samo mówienie o tej premierze sprawia, że mi po prostu pot leci po plecach. Jeszcze mam bluzkę bez stanika, więc nie wiem, czy kojarzycie to uczucie, jak wam pot się tak zbiera pod cyckami. To jest ten moment, ja się w tym momencie pocę jak szczur, ale mm, ten e-book nawet nie wychodzi w tym momencie. Ja muszę, wiecie, jeszcze zmontować ten film i tak dalej i dopiero jak kliknę opublikuj, to to będzie ta taka oficjalna premiera, ale jak teraz mówię o tym, że to jest premiera, to już I can't. Mam tylko nadzieję, że Wam się spodoba i jeśli chcecie kupić, to kupcie, jeśli nie, to nie. Jeśli chcecie mi napisać coś miłego, żebym przestała się tak stresować, to śmiało. Jeżeli chcecie mi napisać właśnie jakąś krytykę odnośnie tego e-booka, to również śmiało. Najlepiej na Instagramie, bo tam będę miała to wszystko, wiecie, w jednym miejscu, albo pod tym filmem, w sumie też spoko. Przesyłam Wam masę pozytywnej energii na zakończenie tego tygodnia i bardzo, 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 bardzo dziękuję za wsparcie. Nieważne, czy kupicie tego e-booka, czy go nie kupicie. Dziękuję, po prostu dziękuję, że tu jesteście i tworzycie ze mną ten kanał i oh, ja muszę sobie trochę pooddychać, a my się widzimy na Instagramie, na TikToku, na YouTubie, mam nadzieję, że już niedługo i co? Do zobaczenia! Bye!